Cześć, z tej strony Pan Spodziewany, to na kolejny odcinku z Team Fortress dwa. Dzisiaj postanowiłem sobie no, na luziku sobie pograć sobie na na Harvestie. Akurat to mi się trafiło z ładunków i wydałem sobie ładunki i King of Hill i trafił mi się Harvest oczywiście, najlepsza mapa, jaka może istnieć. O, inżynierku, Flanker tak nie działa, niestety. Tym, to jest mleku tego medyka. Dobra, jest medyk pięknie dorwany. Pięknie medyk dorwany. A postanowiłem sobie tak luźno grać. Na jakiej mapie się trafiło? <laughs> Oczywiście, no nie, nie spodziewałem się, że to będzie Two Fort. Znaczy, Two Fort <laughs> Harvest. Trzeba to przejąć, bo niestety. No, zobaczymy w trakcie niestety, no to trzeba to jakoś wykreować. Próbować co najmniej. I dzisiaj będę taki bardziej żywszy <laughs> niż w ostatnim odcinku. Bo tak na, na tak na spokojnie, takie. E. O Boże. O Boże, jak to źle zrobiłem, ale trudno się mówi. Błędy się zdarzają i ja nie jestem taki za dobry graczem, jako szpieg. Medyk zdjęty. Ten scout nie mógł mnie trafić ani razu, bo lepiej, to, lepiej do, tak dobrze, bo nie musiałem się martwić o życie. Jako tam do przodu, strasznie. Aha, ten demon mnie zauważył, niestety. Kurde, najgorsze, szkoda, że ten demon tutaj się tutaj krąży i patrzy. Ciężko będzie go minąć. Inżynier, myślałem, że prób, spróbuję się u, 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 dorwać. Ale jest do mnie, ja go dominuję w ogóle. Tylko pięć osób zabiłem i ja go dominuję, dziwne. Ale dobra, o Pyro. Szukajmy jakichś fajnych. Może na górze ktoś będzie? Pojedynek. O! O nie. Kurde. No niestety, no, przejęli ten punkt, a myślałem, że mi się uda, uda dorwać tego snajpera, ale trzeba było od razu w niego strzelać, jest nie czekać. Aż <laughs> ten demon zginie. No trudno.
Ja pierniczę, to jest, to nie jest was... Mam cię. To nie jest wasza chałupa. Ale dobra. Dobra, dobra, nieważne. No ale nie trzymaj się swojego... To jest nasz? To jest nasz. Kurde, muszę używać tego zegarka, bo jestem... Bo nie ma Dedingera, no to... O! Kurde. Nie, uda mi się chyba uciec. Albo... O, uda... Jakie szczęście, o, odpuścił za ten pajl. Nie, właśnie poszedł gdzie indziej. Kurde, inżynier, no serio. Ten inżynier sobie nie odpuści. Ten inżynier sobie nie odpuści, on jest chyba wkurzony na mnie, no. <clears throat> Myślałem, że ten snajper nie będzie patrzył. Kurde, w ogóle ile inżynierów tu jest, to... Na tym Harvestie to jest dziw... ciekawe. Tylko jest tak <laughs> tych inżynierów nie jest. Tam jest działko. Inżynier podniósł, o tu jest. Kurde, jeszcze z tym. Sekunda, sekunda bym się przebrał. Będzie się rzucał na mnie? No, to kurde będziesz. Trochę. Kurde, ja tak za bardzo nie mogę, nie potrafię, nie potrafię tak porobić tych ludzi, żeby dobrze ich zajść od tyłu. Tam jest dwóch snajperów. Trzech snajperów. No nie! Musiał tędy iść ten demo. No wygląda na to, że wygraliśmy. <laughs> No, ale się trzyma daleka ode mnie. Okej, ja nie wiem jak ten hitek jeden to nie wszedł, ale dobra, nieważne. Tego inżyniera trzeba by się pozbyć najpierw. Jego działko.
Ja bym chciał, to bym się nie bał ciebie, nie boję się ciebie, inżynierku. No. A, mam, mam apteczkę, haha. Dobra. Do widzenia, demomanie. Teraz co tutaj mamy? Tego snajpera by się przydałoby zdjąć. A trzeba patrzeć, dobra, ten... <laughs> Sam się wysadził o mnie, dosk... No, bardzo dobrze. Lepiej dla mnie. Na górze ktoś jest. O, heavy, darmowy pik. To jest chyba ten inżynier, co, co go zabije. Jej, pięć killstreak, hurra. Może, może dziesięć się uda. Biedny heavy. O nie, snajper. O nie. O! Udało się. Jezus, jaki, jaki blisko. Zabijmy tego szpiega. Kurde, teraz idzie dobrze. O, jeszcze jedno, jeszcze jedno zabójstwo i będzie killstreak dziesięć. I bardzo ładnie, bardzo ładnie idzie. Teraz. Gdzie teraz jest lepiej? Tam się podoba. Tylko teraz nie zginąć tak w głupi sposób. Albo od tego Highlight hita. Gdzie jest coś, jakiś prosty pik. Taki, który mnie nie zabije odkryta. Jest, jest, aha, płomienie moje piękne, cudowne. Najlepszy efekt, jaki może istnieć <laughs> na, na broni, mojej, mojej opinii. O, ten, no nie, serio? Ja pierniczę, to było, to było bliskie śmierci. Ale tam jest snajper. To jest ciekawe, teleport. Jeszcze kryta, żeby <laughs> nie przeszł.
What the... Co się dzieje? <laughs> Co się dzieje? Droga do dwudziestu killstreak może? Może się uda. Jeszcze sześć. Nie, czemu ja kliknąłem zegarek? Dziwne. Ale dobra, ten jest... <laughs> A, norma. O nie. Dobra, ty mnie nie, nie, nie dogonisz, bo jesteś demomany. Aha. Nie, kurde. Ja czemu tak szybko szarżę miał? To jest tak? <laughs> Może by się kogoś udałoby zabić. Nie, ale jest pięknie, piętnaście killstreak. Nieźle, bardzo dobrze. <laughs> Tak, takie gry to mogą być częściej. Dobra, zobaczmy jeszcze na, na ładunku, jak mi pójdzie. Jesteśmy na Sweet Water, no i to trochę tych szpiegów jest, no to może dekiem popróbuję gdzieś pograć. Chyba Ubera już będę, no prawie. Heavy ukradli to musi być dobry. Dobra. O, jeszcze ma się z daleka, najlepiej. Z tych sticków. Kurde, co to za logo sobie wziąłem? To jest strzykawek. Z... Ja, co to był losowy kryt? Co to za set? Kurde. Gdzie są moje czapki? Dobra, wezmę sobie... O. <laughs> Gdzie stało z moimi przedmiotami? Ale kurde, nasz... O Jezu. O, co to, co to jest za mecz? Masakra. Ja pierdzielę, ale nas normalnie niszczą po prostu. Jakby się ruszyli. Co ten demo zrobi? Ja uważaj, bo to są te snajperzy głupie. Trzeba się obracać. Ale dobra, pożyjemy to, no to jakoś to się uda. Jakoś to się ogrywa.
No, do kogo on strzela? Mm. O nie, że przestań się ruszać na chwilę. Dobra, mogę. Ja pierniczę, jaki spam. Ja nie wiem, czy to jeden medyk tak może porobić ty, tam, tam, tam co to jest. Kurde, szkoda. Ja pierniczę, jaki spam ten heavy dostał, no to to jest masakra. Co? Jak ja? Co się stało? Nie wiem, nie rozumiem. Jakiś jakby mini kryzys bym dostał. Tak na chwilę. Ja pierniczę. Czy to jest do wygrania w ogóle? No <laughs> chyba nie. O ja pierniczę, jaki spam, to jest masakra. No ten, no ten mecz nie za bardzo jakoś się szykuje jak do wygrania. Niestety. Czasem się zdarzają. Milion, ludzi jest miliard normalnie. O, myślałem, że dorwię tego żołnierza, ale niestety. Nie, nie podchodzi to wszystko. <laughs> Tutaj spawn campił. Bo to, co innego mogę zrobić.
Anyone else pushing this thing?
Działa, <laughs> to działa, najlepiej.
Come on, come on, I destroyed the sentry and the dispenser. Go, go, go.
Coś mnie zatrzymało w miejscu. <laughs> No traf z tego głupiego pistoletu. Ja pierniczę, jaki to jest upośledzona broń. Jak ja nie mogę, jak ja trafić z pistoletu nie mogę, ja nie wiem, jak to się dzieje. Ale flanka się opłaciła, bo coś tam... <laughs> Nie masz kraju. Kurde, no <laughs> co? Teraz znowu nie przejdzie, nikt tego nie przejdzie. Kurde. To za super. Drużyna przeciwników jest na to. Szkoda gadać. Dobra, po prostu spróbuję jakiś snajperem, może że się ugra. Kilka parę bodyshotów. Ej, siema snajperze. O, pyro. Dobrze idzie. Kurde. Tak ciężko. Trochę. Kogo trafiłem? No, ten snajper jest. Może się go rozjąć. Może penetracja się kiedy uda zrobić.
Come on, push please.
Nie w czas. Może być. <laughs> Dobrze, że miał mniej niż te <laughs> dwadzieścia trzy. siedemdziesiąt trzy. O, kurde, snajper.
<laughs> dwanaście sekund, no to chyba nic więcej się nie uda ugrać niestety. Ale trzy strzały w głowę.
G G.
Dobra, nikt mnie nie znajdzie. Na pewno. I tym akcentem można zakończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobał. I mam nadzieję, że czekacie na kolejne odcinki z mojego... <laughs> No wiadomo, o co chodzi, no czekacie na odcinki, które już się wstawię tutaj, wiadomo, o co chodzi. I co, do następnego odcinka. Do następnego odcinka, cześć.